Okay, so put it like room. Today our lesson is about the
Bedroom.
Bedroom. Czyli to jest bedroom. Miałaś kiedyś już pokoje, nie? Bedroom to jest sypialnia, okej.
Sypialnia.
Tak ze mną przeglądaliśmy sobie to wcześniej i powiem wam, że są to słowa, których ja na przykład też za często nie używam, czy nie używałem i dobrze nie pamiętałem, ale to przejdziemy po kolei, co? To co, może jedną ty powiesz po angielsku, drugą ja i ty po nie powtórzysz najwyżej, dobra?
Curtain.
Tak, ja bym powiedział curtain, no.
Curtain.
To jest zasłona, tak?
Nie znam tego słowa.
Okej. Teraz ja wybieram sobie to, bo to jest trudne, wcześniej ja tego nie znałem. To jest sufit, to będzie ceiling.
Selling. Selling.
Ceiling, sufit.
Selling.
Tak. A to coś dla ciebie, Nela, o.
Toolbox. Football.
Co to jest?
Pudełko z zabawkami.
Toy box, pudełko z zabawkami, no.
Toybox. Mystery box. <laughs>
Mystery box, tak. Mystery to jest tajemnica, mister.
Tajemniczy pudełko.
Tajemnica, no. Tak, mystery box, tak. Są, sprzedają takie, no. Kiedyś kupiliśmy, nie? Teraz, nie? Czy ty też sobie kupiłeś, czy nie?
No, Roblox.
No, za własną kasę.
A mama.
Drogie było, oszukali nas, nie? Trochę. Nie było złe, no bo w sumie nie było aż tamten, nie? Dobra, ja tutaj mamy półkę i mamy szufladę i to jest drawer. Drawer, szuflada. Nela?
Co?
Możesz ładnie powtórzyć drawer?
Drawer. Drawer.
Dobra, i teraz ty możesz brać sobie jakieś słowo jeszcze, którego nie było. Poduszka jest fajna, na przykład jakbyś chciała. Albo lampa jest fajna po angielsku.
Pillow.
Pillow. Bardzo ładnie powiedziałaś.
Piwo.
To jest pillow?
Lampa.
Poduszka, poduszka.
A, piwo.
A lampa jest dobra. Jak jest lampa po angielsku?
Lamp. Lamp.
<laughs> Lamp. No, bo bardzo podobnie to się udało im, nie?
Lampa.
Dobra, a ja tu mam półka, półki. Shelf.
Pam. Shelf.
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 No.
Shelf.
Łóżko też jest fajne, nie? Bo łóżko jest od sypialni też, nie?
Bed.
No, łóżko. Bed.
Bed.
Tego też w ogóle nie używałem pewnie nigdy tego słowa.
Róg.
Róg. Chodnik. Nie wiem.
Idź do rogu.
Tak. Nie wiem czemu w sumie.
Do roku.
A tu Nela co mamy?
Shed.
Czyli?
Siusiu.
Nie.
Przy...
Prześcieradło, no.
Ja nie widzę.
O, to przepraszam, to dobra, chodź, tu musimy jakoś tam, obrócimy to. Okej. Nie, bo mówię wam, ten stół się strasznie trzęsie, widzowie dostają co ten. Musimy jakoś widzowie ten, ustabilizować ten obraz.
Alarm. Alarm. Clock. Kluk.
Gdzie?
A tu jeszcze to może?
A. It's bedtime. Good night, honey.
Pięknie przeczytałaś, no.
A to Nike, to jest Nike.
Night? No, jest day and night jest.
Nike. Night.
Jest day, to jest...
Klapki Nike'a, klapki Nike'a.
No nie, coś innego. Day to jest dzień, a night to jest noc. Day and night. Day and night.
Klapki Nike'a.
Czas do łóżka, dobranoc, kochanie.
Wiecie jak Majka.
Tak, it's bedtime. Bedtime to jest czas do łóżka. Good night, honey. Honey to jest miód albo kochanie w sumie też się mówi.
Kochanie?
A ja ci odpowiadam sweet dreams, czyli słodkich snów.
Wink, wink.
A temu co mówią?
Good morning. Wake up. Dzień dobry, pobudka. I tylko
W ogóle good morning to jest tak, jakbyś powiedziała właśnie, wiesz, no dzień dobry, że możesz też powiedzieć komuś. Hello to good morning, good morning, good morning, good morning.
Good morning. Tylko ja idę do toalety.
Wake up, wake up, wake up.
Wake up.
Dobra, to mamy stronę numer 2 teraz, chodźcie.
Jak z toy.
Czekaj, bo tu nie widać za bardzo, musisz poszukać.
Toy.
O, mamy, o jest alarm clock.
Toy.
Gdzie? To i dobra, no to dawaj, dajesz stojem, no.
Zabawka. Toy, toy. Tylko ja.
To i to jest zabawka, tak? A co mówią tutaj te? Co jest napisane tu?
No to czemu toy się kojarzy z toy? To jeśli zabawka się kojarzy z toaletą.
No bo oni wymyślili taką nazwę przez i się pisze to i to i taką nazwę ma chyba firma.
Tylko ja. Mówię, będę miał na chuj. Temu.
To i to i no. A poczekaj, a daj, Zosia tylko niech przeczyta do końca.
Come on, let me play with your toys.
Jest. Come on, let...
Proszę, pozwól mi pobawić się z swoimi zabawkami.
No. Poczekaj chwilę. Tak, dokładnie, dokładnie.
Pijama.
Pijamas? Co to jest pijamas?
Piżama.
Pijamas to jest piżama faktycznie.
Poster, plakat.
Poster, plakat. Ładnie bardzo mówisz, no. Aha, a tu masz co, a co ma Daisy?
Slipper.
Gdzie masz slipper?
Slipper.
Slippers. Co są slippers?
Kapcie.
Kapcie. A tu?
Wardrobe.
Wardrobe. Tu jest, no.
Szafa.
Szafa. A co mówi Daisy?
I need a bigger wardrobe.
Czyli co?
Potrzebuję większej szafy.
Tak. I need a bigger wardrobe. Ja też potrzebuję większej szafy. A ta tutaj? Ta z Lilo i Stitcha?
Doll, lalka.
Lalka. I co mówi Lilo?
Lilo takes her doll wherever she goes.
Jest, no ale nie. Lilo takes her doll wherever she goes. Wherever to jest takie dziwne słowo, czyli wszędzie będzie.
Lilo wszędzie, wszędzie zabieram swoją lalkę.
Tak, bo jest Lilo takes her doll, czyli takes her doll, czyli zabiera swoją lalkę, to są te słowa. Wherever, czyli wszędzie. She, czyli ona, goes, czyli idzie w sumie, nie?
A co, a tutaj? Zobacz, o nie. Donald robi coś, co nikt nie lubi robić ogólnie.
Alarm clock. Alarm clock.
No.
Budzik.
No właśnie, i co tu pisze? A co mówi Donald?
Donald hates to hear his alarm clock.
Tak.
Donald nienawidzi styczeć swojego budzika.
Tak, nienawidzi słyszeć.
Styczeć.
Bo Donald hates, czyli nienawidzi. I hate to hear my clock. A ja mam storybook, zobacz, zbiór opowiadań, storybook. A tutaj? Zobacz.
Zbiór opowiadań.
A tu?
Jigsaw.
Puzzle.
Jigsaw puzzle.
Układanka. A gra planszowa?
Co?
Gra planszowa gdzie jest?
Bart. Bart.
Jest. Board game.
Gamy. Gaj. Gra planszowa.
I co tu jeszcze? A ten tutaj z boku? Ten fioletowy?
Puppet.
Puppet, no.
Puppet. Kukiełka.
To też się mówi na przykład na
His puppet and I are too much alike. Jesteśmy z tą kukiełką zbyt podobni do siebie.
This puppet and I are too much alike. Powiem ci, że rzadko używałem tego słowa alike. No, może muszę tego używać. Ej. Alike, czyli do siebie, tak? Wiesz co, a my też mamy tu jeszcze, zobacz, mamy tylko jeszcze dwa T, nie?
Teddy bear.
Teddy bear.
Miś pluszowy.
No. Teddy bear! A teraz jest w kinach ten, nie?
His is
Five Nights at Freddy's.
Chleci?
favorite teddy
No.
Piękno chleci?
bear.
No.
Tak?
Co?
Piękno z Freddy jest w kinach?
No.
To idziemy?
Myślisz, że ten?
Mhm. Fajne będzie.
Zobaczymy, ile jest lat za chwilę, poczekajcie. To jest mój ulubiony. A poczytaj, co to jest. No.
No przeczytałam już.
Piękno
To jest mój.
To jest mój ulubiony pluszowy miś.
chleci.
A Mitor, co to jest teddy bear po polsku? Przed chwilą mówiliśmy. Teddy bear.
Teddy bear to piękno chleci.
Miś pluszowy.
Nie.
Miś pluchowy.
Bo bear to jest niedźwiedź, czyli miś, a teddy to będzie chyba pluszowy. Coś chociaż w sumie nie, może tak nie jest wcale. Ale teddy bear to jest miś pluszowy na pewno.
Ostatnie. Blanket koc.
Blankel kąt.
Blanket.
Kot, nie kot. Kot to jest cat.
I love this blanket. Uwielbiam ten koc.
No, I love too. So, it will be the end of today's lesson.
No.
Koniec dzisiejszej lekcji, tak?
No.
Najfajniejsze słowa, jakie dzisiaj były, to toy.
Toy.
Czy to było toy?
Toy.
Jak
Zabawka.
Toy, toy.
lamp, lampa, pillow, misiu, misiu pluchowy, tówka.
Lamp, lampa. Pillow. Czy to było pillow, pamiętacie? Nie. Poduszka. Pillow.
Pyjamas.
Pijama też było dobre, no, pijama.
Co to było pikanna?
Pijama. Teddy bear.
Alarm clocks,
Misiu pluchowy,
No, alarm clock, to jest coś, co uwielbiamy rano.
alarm clocks.
Alarm clock, to jest alarm clock?
Pukik.
Budzik, skąd widziałeś ogólnie? To jest takie straszne słowo.
Mam to jak rano.
Toy box.
Toy box, tak, też lubimy.
Toy, toy box.
Toy box, no.
Wojtek Pek Poletek.
Ja jeszcze lubię bed.
Pet?
I love my bed.
I'm my pet?
Tata, patrz, tata. Toy, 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 toy.
Tak. I love my bed, czyli ja, I, czyli ja, love, czyli kocham, my, czyli moje, bed,
Ja nie tylko pies jem, ale królek jem.
Pa!
czyli łóżko.
I badajcie na kanał Amitol.
Subskrybujcie i dawajcie łapeczki do góry, proszę. Łapeczki do góry i subskrypcję z dzwonkiem.
Badajcie na kanał Amitol. I subskrybujcie Amitola.
Akcja. Boom. Boom. Boom.
Hello!
Hello.
My friends.
My name is Tata na biegunach. What's your name?
Also me, Sofia.
Amitol.
My name is Amitor.
Zosia.
Powiedz ładnie.
My name is Nela.
Ale wiek Amitol.
What's your name?
My name is Nela.
No, okay. Nice to meet you.
Teraz coś
So today Nela will sing her favorite song.
Co?
Teraz Nela zaśpiewa swoją ulubioną piosenkę.
To
<laughs> Please, it's your time.
nie jest moja ulubiona piosenka.
Okay, it is not her best song, but she want to show you what she can.
To ją zaśpiewam po angielsku.
Powiedziałem, że pokażesz widzom, co potrafisz.
Teraz ty, najpierw tata ją zaśpiewa.
So first I am on first, I will be first.
Ale po polsku.
Po polsku. Bum bum.
Nie tata.
Aha. On on
Ale o, cicho.
on.
O, bum. Bududam, bum, bum, bum. Bududam, bum, bum, bum. O. Nie o, tylko o.